Nie, bo zaraz na mnie zgniecie.
Nie, nie, nie,
Haha! Wszyscy zgniecie i przez...
Ale
Jedzie do góry?
Nie.
Nie, jadę w dół.
Jezu,
Ała!
Przy tych. Jak to się nazywa? Diamond bloków.
Co tam się
Dobra.
Zabiję. No, bo mnie zabije.
O.
O, czemu zniknął?
Co tu?
Nie, to nie ja! Tutaj, jak klikniesz ten guzik, to wtedy spadasz, wiesz?
Aha. No dobra, dobra.
No ja nie wiedziałem. Gosia!
O kurwa.
Nie!
No nie. Pokaż tam coś, jakąś sztuczkę.
Musisz skoczyć do tej wody, dasz radę?
Dobra.
Dobra, dawaj.
O kurwa.
Uj. O chuj.
No się zjarał.
A patrzcie na to, jak go rozponiewiera śmiercią. <laughs> Ale dobre to było.
Ej!
Nie, ja nie podpowiadam, ja ich znajdę.
A widzisz to? My widzimy, oni nie.
Hahaha!
Dobrze, zostawiam.
Haha! Motherfucker!
Jestem teraz szeryfem.
Tego digla.
Kurwa.
Idziemy na Matiego.